Z dniem 7 lipca polski rząd wprowadził kontrolę na granicy z Niemcami i Litwą. Ponieważ mamy przejście graniczne w Słubicach oraz w Świecku, postanowiliśmy sprawdzić, jak ta sytuacja odbija się na lokalnym biznesie, między innymi na słubickim bazarze.
No to jest zrozumiałe, że klienci z Niemiec nie będą jechać na zakupy, powiedzmy, do nas tutaj na bazar, czy do Słubic, czy do fryzjera, czy w jakiejkolwiek sprawie. Nie będą stać w tak długich kolejkach na Świecku czy we Frankfurcie, a później wracając do domu znowu 2, 3, a może 5 godzin wracać do domu i stać w kolejce, to jest po prostu katastrofa. I to wszystko się przekłada na nasze zmniejszone obroty. Obroty nam, tak już powiem, w pierwszych miesiącach po wprowadzeniu przez Niemców tych kontroli to spadły od 20 do 50%. Natomiast na dzień dzisiejszy to jest już pogłębione i od 50 do 70% taki spadek, tak? Wystarczy przejść się po bazarze, zrobić spacer, czy to u nas na dużym bazarze, czy na sąsiednim bazarze pod Dębami. Tam dzisiaj jest otwarte tylko 20% punktów, 80% zamknięte. U nas też już są punkty pozamykane, przeznaczone do sprzedaży czy do wynajmu. Kartki, proszę bardzo, wiszą. To są po prostu owoce tej sytuacji.
Ten tydzień jest beznadziejny na przykład, tamten tydzień to samo, nie? Weekendy są, no piątek to jest po prostu martwy dzień. My tutaj po prostu przychodzimy, żeby się przygotować na weekend, ale nie dzieje się nic, nie? No nie dzieje się nic. Zresztą widzicie Państwo, że tu prawie nikogo nie ma, nie? No powinno być pełno.
No dobra, jak tak dalej pójdzie, to co?
No to nie wiem, no bazar stoi pod znakiem zapytania miejsca pracy tutaj, tak? A utrzymujemy całe rodziny z tego, jakby nie patrzeć. Ja już w tej chwili zwolniłam 3 pracowników, no bo muszę ciąć koszty, tak? No, ludzi, którzy pracowali u mnie od 14 lat tak naprawdę, nie?
Miasto jest puste. Weekendy są straszne, bo kolejka jest i do Polski, i z Polski, także jesteśmy z każdej strony obłożeni tylko samochodami, ale nie klientami. Klientów jest jak na lekarstwo. Obroty spadły, mamy tutaj więcej niż 50% obrotów mniej w stosunku do poprzednich lat. No sytuacja jest dramatyczna, dramatyczna. Klient jest przestraszony, jeżeli muszą wszyscy dokumenty pokazywać w samochodach, no niby to są wyrywkowe kontrole, ale klient jest zszokowany, bo zadają nam tutaj pytania, dlaczego oni muszą dokumenty na granicy pokazywać. No, próbujemy to tłumaczyć, ale jest no, bardzo trudno. Bardzo trudno jest jakoś porozumieć się, bo klienci są niezadowoleni w ogóle z sytuacji, jaka nastąpiła. Rozumiemy, że jest to w dwie strony działa, czyli i Załóżmy ci jacyś nielegalni emigranci, którzy przychodzą i do nas, i do Niemiec. No ale ja uważam, że te sprawy powinno się załatwić na granicy zewnętrznej Unii. Myślę, że w rządzie przewidziano chyba jakieś rekompensaty za to, że cała granica cierpi, cała zachodnia granica, a szczególnie Słubice, powiedzmy Zgorzelec i okolice Szczecina. No handlowcy i w ogóle transport, przedsiębiorcy generalnie, restauracje, gastronomicy, no jest tragicznie.
Przychodzą momenty, że już się zastanawiam, czy w ogóle nie zrezygnować z działalności, ze względu na to, że nie mogę nawet kupić towaru, bo nie wiem, czy go jutro sprzedam. I bardzo się zastanawiam, jak dalej pociągnąć, czy jeszcze przyjdą lepsze momenty, bo póki co, kiedy doszły jeszcze do tego dodatkowo polskie kontrole, a Niemki, klientki moje się skarżą, że one są sprawdzane w busie, sprawdzane każda z dowodu, starsze panie, białe lico, no to tak troszeczkę śmiesznie, no niemniej jednak tak jest.
My walczymy po prostu o przetrwanie. My walczymy o przetrwanie. W przyszłym tygodniu chcemy wystąpić z pismem do pani burmistrz, do władz miejskich, do Rady Miejskiej o to, żeby się spotkać, porozmawiać o naszej sytuacji w Słubicach, na bazarach i ogólnej sytuacji w Słubicach, bo wiemy, że nic nie trwa wiecznie, tak? Czy to dobre czasy, czy złe, one w końcu się zmieniają, ale najważniejsze jest, żeby przetrwać. Zróbmy wszystko razem w Słubicach, żeby ten trudny okres przetrwać. Mógłbym jeszcze długo opowiadać o sytuacji i różnych problemach, ale myślę, że tutaj, jeżeli nie przetrwamy, to zamykamy i bazar będzie zamknięty, a my pójdziemy na bezrobocie i na zasiłki.
O podsumowanie wyników trwających kontroli zapytaliśmy porucznika Pawła Biskupika, rzecznika prasowego komendanta Nadodrzańskiego Oddziału Straży Granicznej.
W ramach tymczasowej kontroli granicznej na odcinku służbowej odpowiedzialności Nadodrzańskiego Oddziału Straży Granicznej, myślę tutaj o województwie lubuskim i dolnośląskim, skontrolowano przez pierwsze 2 tygodnie blisko 48 tysięcy osób oraz 23 tysiące pojazdów. Z powodu braku dokumentów uprawniających do przekroczenia granicy odmówiono wjazdu na terytorium Polski 56 cudzoziemcom, obywatelom m.in. Afganistanu, Iraku, Turcji, Syrii, Azerbejdżanu czy Mołdawii. Ponadto podczas działań w strefie przygranicznej za usiłowanie przekroczenia granicy wbrew przepisom bądź nielegalny pobyt zatrzymano 46 cudzoziemców. Wśród tych cudzoziemców przeważali obywatele Afganistanu.
Co jest jeszcze istotne, nie ustajemy także w walce z organizatorami procederu nielegalnej migracji. W minionym tygodniu, myślę tutaj o tym tygodniu 14-20 lipca, za pomocnictwo w nielegalnym przekraczaniu granicy zatrzymano 3 osoby, 2 Polaków oraz Ukraińca.
Do sytuacji wpływu kontroli na granicy na funkcjonowanie Słubic odniósł się w ostatniej rozmowie na Horyzoncie zastępca burmistrza Słubic Tomasz Stefański.
Most codziennie przekracza około 20 tysięcy aut. To są ludzie, którzy funkcjonują po obu stronach granicy, ale też ci, którzy, nie wiem, turystycznie udają się na zachód, tudzież do Polski, bo przecież mamy bardzo wielu gości z Niemiec, turystykę handlową, co dla Słubic też nie jest bez znaczenia. Kupcy na bazarze, ale również gastronomowie, cały słubicki biznes liczy straty. To są podobno spadki rzędu 10-20% w ostatnich miesiącach. Myślę, że lepiej nie będzie. Pamiętajmy o firmach logistycznych, które tutaj w naszym regionie działają. No te ciężarówki stoją po prostu w korkach.
To co, ta przyszłość naprawdę się w takich szarych barwach rysuje, pana zdaniem?
Obawiam się, że tak. Jeżeli rządy nasze nie porozumieją się, nie usiądą przy jednym stole i nie zastanowią nad sensowną polityką migracyjną i tym, jak to rozwiązywać na granicy. Myślę, że problemem tutaj nie jest granica polsko-niemiecka, tak? To są zewnętrzne granice Unii Europejskiej, no bo troszkę mamy taką absurdalną sytuację, że Niemcy mówią, że ci migranci zalewają ich od wschodu, czyli z Polski, a w Polsce twierdzimy, że hordy atakują z zachodu.
Że z zachodu.
No to tak zdroworozsądkowo myślę, że to jest totalny absurd.
Tak.
Całość rozmowy z zastępcą burmistrza Tomaszem Stefańskim dostępna jest na naszej stronie internetowej oraz w serwisach Facebook i YouTube. A my zapraszamy Państwa do komentowania w naszych social mediach tego, co ostatnio dzieje się na granicy, ponieważ jesteśmy ciekawi również Waszej opinii.